Stoimy pod mostem Grota Roweckiego nad Wisłą na wysokości warszawskiego Żoliborza i Bielan. Kiedy był oddawany do użytku w roku 1981, była to najbardziej wysunięta na północ warszawska przeprawa. Historia wiąże ją jednak z przeprawą wysuniętą najbardziej na południe, czyli mostem Łazienkowskim. Niedługo przed oddaniem mostu Grota do użytku, most Łazienkowski został przez komunistów oficjalnie nazwany imieniem generała Berlinga, czyli symbolu współpracy ze Związkiem Sowieckim, symbolu Ludowego Wojska Polskiego. Ale strona solidarnościowa w tym krótkim karnawale wolności w roku 1981, tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego, wymogła na władzach komunistycznych uczczenie bohatera niepodległościowego, komendanta Armii Krajowej i symbolu walki o wolną Polskę. Niedaleko mostu Grota znajduje się ten obelisk upamiętniający wrześniowy desant żołnierzy Armii Berlinga tutaj na warszawski Żoliborz. Władze komunistyczne w latach 80. próbowały stworzyć alternatywną pamięć, alternatywny kult, przekładając właśnie wspomnienie po berlingowcach nad wspomnienie po komendancie AK. Zupełnie to nie wyszło. Warszawiacy kojarzą potężny most Grota Roweckiego. Prawie nikt nie wie, że znajduje się tutaj ten obelisk.